Wszystkich Państwa proszę o powstanie. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu sto trzydziestego ósmego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach, postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za wybitne zasługi dla kultywowania tradycji podhalańskiej, za osiągnięcia w pracy duszpasterskiej Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski odznaczony został ksiądz Tadeusz Juchas, kapelan Związku Podhalan, proboszcz i kustosz Bazyliki Matki Boskiej Ludźmierskiej. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Dziękuję panu prezydentowi, Wysokiej Kapitule, tym, którzy zauważyli trud naszej pracy i wynieśli ją do Warszawy, zanieśli tam, że warto pokazać Polsce to, co dzieje się na Podhalu. Chciałem złożyć serdeczne Bóg zapłać. Ten medal dedykuję przede wszystkim gaździnie Podhala Matce Bożej Ludźmierskiej, która nas tutaj trzyma, bo na sztandarach Związku Podhalan od dziewięćdziesięciu lat ona nam patronuje, pomaga utrzymać tożsamość, utrzymać patriotyzm, to co jest najpiękniejsze. Panie prezydencie, myślę, że moi koledzy i koleżanka odznaczeni też będą mieć taką, że tak powiem, intencję. Panie i panowie, bracia Podhalanie, dla was dedykujemy tą całą pracę, bo gdyby nie było potrzeby pracy dla Podhala, to by naszej też nie, nie byłoby też sensu naszej pracy. Dedykuję to Polonii i panie prezydencie, mimo odznaczeń będziemy dalej pracować dla Podhala, dla ojczyzny i dla Kościoła. To solennie wobec pana prezydenta i was wszystkich obiecuję. Zapłać. Dziękuję bardzo.